Cześć, serdecznie witam w kolejnym odcinku mojej serii z gry Empire Total War. W poprzednim odcinku podbiłem Mińsk. A co dzisiaj zrobię w odcinku? W dzisiejszym odcinku czeka mnie konfrontacja z armią Hanoweru, która jest nieunikniona niestety. Ale zanim to zrobię, spróbuję zająć się... Dziwne. No. Ale zanim to zrobię, sprawdźmy tutaj, czy da się zrobić. A, no czyli jest jedna rzecz, którą mogę zrobić. Mój agent.
Det är omöjligt, befälhavaren.
Nie, to też nic nie mogę nic zrobić, nie wiem, co się dzieje.
Följer på en upptäckt.
Czemu tak się zastanawiam, bo wcześniej już toczyłem grę na tym save'ie i nagrywałem odcinek, ale zawiesił mi się komputer. I usunąłem cały zapis. Myślałem przed chwilą jeszcze, że po prostu zapis wczytałem od tego momentu przed zacięciem się w trakcie bitwy, a tak po prostu było przed następną turą. No tak, to samo się działo, a tak może. Dokonano sabotażu w Odense. Strajk robotników, Białoruś. Białorusini strajkują. Dzisiaj się by nie odważyli. Dobrze. Tutaj nic. Gdzie jest ten agent wrogi? Zlikwiduj generała.
Döden väntar på dem.
Tak, udany zamach, będzie łatwiej ich pokonać. No dobra, tak jak mówiłem, zanim trzeba zająć się dżentelmenami rosyjskimi. O, zobaczymy filmik, co w nim się tam dzieje. Ostatnio miałem ciekawy filmik. Ciekawe, czy się powtórzy. A nie, zastrzeliłem go wcześniejszym. Widziałem taki film, którego jeszcze nie widziałem, pierwszy raz go widziałem. Pistolet się zaciął, ale drugiemu też się zaciął i ten drugi rzucił pistoletem w łeb pierwszemu. A potem się spotkali na przyjęciu. Podali sobie dłonie, cześć, cześć. Więc się skończyło. No.
No tutaj widzimy pogrzeb, jak zwykle, to jest sam cmentarz i tak dalej, i tak dalej. I nie ma kto mi kraść technologii. Mój przyjaciel pragnie się dowiedzieć, czy go wać poprosisz, czy też mam od razu wezwać przedsiębiorstwo pogrzebowe. Zdobył podwładnego. Co mu daje? Do pojedynkowania się. O, nieźle. Twój przeciwnik został zabity. I tutaj zaraz gdzieś było. Tak, tutaj. Spróbujmy. A nuż widelec się uda. Może będzie filmik, o którym mówiłem. Przy odrobinie szczęścia. Raz, dwa, trzy. Zabiłem go, ale nie było tego filmiku. A szkoda, był naprawdę śmieszny. No już tam nie będę pokazywał pogrzebu, bo tego już znacie na pamięć pewnie. Przynajmniej jeżeli oglądacie mnie stale. No i nowy przymiot, spokojna dłoń. Do wygrywania pojedynków, coś tam. Twój przeciwnik został zabity. Fajnie tutaj armie dalej ruskie. Jak one mnie wkurzają. Spróbujmy coś. Nie coś armię naprawić. O, tutaj mogę się przemieścić. A, to zapomniałem o tym. Do Wilno. Natychmiast. Coś tam jeszcze. O, grenadierów już mogę. No to skorzystam, jeden pułk grenadierów. Pokażę wam szybciej dzięki temu, co robią grenadierzy. Pamiętam, że jak kiedyś grałem, to to była jedna z moich ulubionych jednostek. Co jeszcze mogę zrobić przed bitwą? Zobaczmy, czy mogę ich wyciągnąć z miasta bez szkody żadnej. O, żadnej większej szkody nie było. Ale boję się, żeby Rosjanie nie atakowali. Dwa pułki grenadierów i wrócę ich tu. Zobaczmy, czy da się gdzieś jakieś budynki. Ale chyba nie. Za mało mam funduszy. Czy tutaj coś nie? Czy tutaj coś nie? Tutaj w ogóle mam dużo jednostek jakichś. Nie. O, i to nawet nieźle wyszkolonych. Ale boję się o prowincję i o Rosjan. No, także zacznijmy w końcu tą bitwę.
Tak, nie mają generała, mają tylko artylerię i pułki piechoty. Dam im radę. Szczerze, już znam pole bitwy. Niech będzie wojna, powiadam, ona pokonuje pokój tak, jak dzień pokonuje noc. William Shakespeare, angielski dramaturg. Z czego to? Z Hamleta? Nie wiem, tylko Romeo i Julię czytałem. Może ktoś mi napisze, jak wie. Witam po rozstawieniu wojsk. Co takiego zrobiłem? Artylerię umieściłem w środku formacji. Na jedno skrzydło umieściłem dwa pułki piechoty, z której stworzyłem jeden oddział. Tutaj rozciągnąłem bardziej drugi, trzeci, znaczy oddział piechoty. Tutaj mam lekką kawalerię, a tutaj dragonów. No i generał tam za artylerią. Tak, koniec fazy rozstawiania. Dajmy pauzę. Tak, rozstawili się tak jak poprzednio. Sprawdźmy, jak to moja artyleria ma dość zasięgu na nich. Ma, no to postrzelajmy do nich. I jak zwykle mają kozły hiszpańskie i uciekają za nich, no. Są geniusze. Dam normalną prędkość gry. I poczekam chwilę, aż moja kawaleria tam dotrze na miejsce. Co zrobię? Zajdę ich od tyłu, uderzę kawalerią na działa, a dragonami zajmę ich piechotę. Kiedy tylko znikną ich działa, moje działa będą atakować ich piechotę, a piechota przejdzie przez las i zaatakuje ich. I tak to mniej więcej będzie wyglądać. No. Nie guzdrać się, tylko strzelać. Ustawmy dragoni w jednej linii. Nie, się w jednej linii trzeba. W dwuszeregu.
Koło tego drzewa niech się konie zatrzymają. Czemu się tak rozproszyli? Dobra. Niech zejdą z konia. Tak. Do przodu nieco. Czy też do przodu? No, niech będą w szeregu. O. Czy ja trafiłem kartaczem? Nie, i sami pewnie nie mogą trafić. Tak, a gdzie było? Tak, tutaj jest kawaleria. Strzelajcie do nich, a kawaleria niepostrzeżenie. Zaraz uderzy na ich artylerię. Bardziej skręcić. Nie przejmować się innymi. Macie zlikwidować artylerię wroga. A niech karolieny, czy jak to tam dokładnie było po szwedzku, bo tak się nazywały te oddziały walczące dla Karola XII dokładniej. Niech tam robią, co mają robić. Dobra, artyleria jest zdjęta. Nie mogą już oddać żadnego strzału, żadnej salwy.
Tak, Hanover nie będzie miał szans teraz. Dragoni na koń. Strzelają pierwsze szeregi. Nie mogę się doczekać, kiedy odkryję fizylierę. Czyli moje oddziały będą, czyli pierwszy szereg będzie klęczał, drugi będzie na stojąco oddawał strzał, po czym uklęczy na przeładunek broni, a ten za nim będzie oddawał strzał i tak w kółko. Taka metoda działania zastąpiła kontrmarsz. Nie wiem, czy oni nie korzystają z kontrmarszu, tylko po prostu strzela pierwszy szereg. A czym był kontrmarsz? Pierwszy szereg oddawał strzał, cofał się na tył, żeby przenieść, żeby przeładować broń. Drugi szereg stał się wtedy pierwszym i strzelał, cofał się na tył i tak w kółko, aż ten początkowy pierwszy szereg nie stanie się pierwszym. No. Dawało to w zasadzie nieograniczoną możliwość strzału. No ale różnie bywało. Na przykład Szwedzi w starciu z husarią mogli oddać tylko jedną salwę, bo zanim zdążył drugi szereg dojść na pierwsze miejsce, to już husaria dziurawiła pikinierów swoimi kopiami. No to też takie historie. Jak będziecie chcieli, mogę wam więcej takich historii opowiedzieć, tylko będziecie musieli o tym napisać, bo inaczej nie będę wiedział, czy chcecie, czy nie chcecie. Dalej. Już uciekają. Zakończ bitwę. Heroiczne zwycięstwo. Prędzej poniosę porażkę, niż znajdę się wśród największych. John Keats, brytyjski poeta. Nie znam gościa. I po bitwie zwycięstwo. Straciłem część kawalerii, ale jednostkę nadal mam. To dobrze mogę ją uzupełnić jej straty. Bo tam, dragoni podnieśli poziom, piechota liniowa także.
Co dalej? Nowy przymiot. Pewny siebie generał. No to fajnie. Dokonano sabotażu. Uczelnia, no nie. Ale to już wiedziałem. Agent nie żyje. Zdobyto podwładnych. A to nie wiem, gdzie zdobyto. A tu zdobyto. A to już pamiętam. Oj, gdzie on poszedł? Wracaj. Odense. Może naprawę się uda dokonać? Nie. 1775. A jak tam wygląda sytuacja tutaj? Mam artylerię, ale lekką. Ile zajmie wyprodukowanie dwie tury? A ile zajmie przetransportowanie? Bo nie, nie mam tutaj. Dobra, to dwie tury. No co to jakieś nowe działo? O, 1 na 10, nie wiem, gdzie to mogę dostawać. Tutaj tylko uzupełnijmy straty w takim razie. A już mnie stać na uzupełnienie strat. No. To już w tej turze się nic nie da wykonać. Chyba że tutaj jakieś straty da się uzupełnić. Tak, tych dragonów, coś jeszcze. Tu kawalerii się już nie da. Niestety. No i w tym odcinku to by było. Myślę, że na tyle. Zapraszam do następnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Pokażcie innym, jeżeli wam się spodobał, jeżeli macie kolegów, którzy się tym interesują. Od was zależy, co zrobicie. Do następnego.